Jest 20 czerwca 2023 roku. Dzisiaj dalszy ciąg moich rozważań na temat ciągłości ścieżek rowerowych. Chcę pokonać w tym kierunku ulicę Świerkową, Wiosenną, a potem zobaczymy. Rano jechałem już Wiosenną, ale w tym kierunku łatwiejszym, to znaczy w tym, w którym jest kontrapas. Dzisiaj będę jechał w zasadzie z prądem, patrząc na kierunek ruchu samochodów, ale obawiam się, czy nie będę z tego powodu wytrąbiony przez kierowców samochodów. No ale spróbuję. No, tak jak widać, ta dróżka rowerowa słabiutka. A no nie, jest ciągłość. No, komfortowa sytuacja, bo światła jeszcze nie działają. No i jest ciągłość. Dla tych, którzy chcieliby mnie wygnać na drogę rowerową, przypominam, że to po lewej to jest tylko kontrapas. I co dalej? Dalej widzimy tutaj przejazd rowerowy.
I co dalej? Dalej nic. Dalej jezdnia. No a tutaj to już w ogóle trzeba się ewakuować z drogi, dlatego że dalej się nie da. Co mam zrobić? No oczywiście muszę zejść na chodnik i prowadzić. No niestety, żeby się przejechać, to trzeba się najpierw nachodzić.